Czasem działanie trzeba zacząć od zera, albo przynajmniej od jednej maleńkiej rzeczy. To działamy. A później już magia dzieje się sama. Natura tak wiele uczy. By stworzyć coś z niczego i by długo cieszyło oko. O tradycji można by mówić wiele, natomiast najważniejsza jest pamięć. Każdy pragnie wiedzieć, skąd jest i dokąd zdąża, byłoby najlepiej. Natomiast ważna jest pamięć. Efekt zmian, przemijania jest naturalnym procesem w przyrodzie. Nie zatrzymamy opadających liści. A drzewo już zawiązuje pąki na nowo. Wiatr pomaga. <laughs> Oczyszcza stare, czekamy na nowe, ale to już na wiosnę. A na razie działamy dalej. Trzeba dostarczyć to tam, gdzie jest tego miejsce. Osobiście uwielbiam kolorowe kompozycje. I takie tworzę. Albo chciałabym tworzyć częściej. Natomiast widzę, że zdecydowanie bardziej podobają się stonowane, jasne. Ładnie też wyglądające, kontrastujące z przebarwieniami liści, które teraz są na zewnątrz. Tak teraz patrzę, że świat się sam wymalował na żółto i na niebiesko. Tymi rytmami pozdrawiam serdecznie.